Porównamy sobie to ISU do innych czołgów, zobaczymy, jak się prezentuje Tedek. To jest to ISU i to ma dwie lufy w ogóle. Czyli tak, to ISU DPM-owo prezentuje się przeciętnie. W sensie jest ok. A nie, przepraszam, bo tu jest 2900. Nie, no to jest dobrze, jest dobrze, jest dobrze. Jest dobrze, bo te niszczyciele mają po 2400, SHPTK ma 2900 i TS5 mają 2900, to są czołgi z dobrym DPM. Penetracja 258 jest ok. Uszkodzenia 390. No to tak se. Jak na niszczyciela. Ale za to tutaj mamy ten system dwóch luf. Więc to też jest zupełnie inaczej, inna bajka. Kaliber 122. Mogło być trochę więcej, ale no jak strzelę za 390, no to nie mogło być. Prędkość dobra, nawet bardzo dobra. Potencjalny damage. Czas celowania do 92 jest w porządku. Celność 0,35. Ok. Stabilizacja. Szału nie ma. Prędkość maksymalna 40 km na godzinę. To tak se, ale no to jest niszczyciel. Come on. Co jeszcze można tu sprawdzić i porównać? Pancerz 190. Ciekawy ten pancerz. 3D model live. Ok. Czyli mając 258. <laughs> To jest niby, wiecie, porównując do na przykład, wiecie, Skorpiona, SHPTK, ISU, pancerz 190 jest o wiele lepszy, ale i tak wszystko wchodzi. No bo tu jest penetracja 258. Jak będziemy walczyć z, a załóżmy, nie wiem, z jakimś czołgiem ciężkim, no dobra, weźmiemy to 53 TP. No to to jest karton. Siódme tiery. Zobaczmy 45 TP. Ok, siódme tiery. Górna część może coś poodbijać. No ale na ósme, dziewiąte, dziesiąte, no to to jest niestety, ale słabe. No dobra, to sprawdźmy to w praktyce jeszcze. Zagram kilka bitew, które pewnie wylądują na KamilEater Plus. Ogólnie skopałem bardzo ważną rzecz, mianowicie wczoraj dałem minimalną ofertę i zapomniałem sobie ustawić budzika o 22 tam którejś i nie sprawdziłem, że oferta konkurencyjna trochę wzrosła ponad minimalną, więc teraz dla bezpieczeństwa dam to 13 tysięcy golda. To powinno, wydaje mi się, że być bezpieczne, ale wiadomo, że warto patrzeć do samego końca.
I tak bardzo dużo osób kupiło ponad minimalną ofertę wczorajszy czołg, nie? Ale tutaj sztuk jest 30 tysięcy, to jest też chyba dwa razy więcej ponad, nie? Niż wczoraj. Więc złożyłem ofertę na 13 tysięcy. Ja mam bardzo dużo golda, mogę sobie na to pozwolić, nie mam z tym żadnego problemu. Jestem kolekcjonerem, który akurat nie zdobył wczorajszego czołgu, szkoda. Wczoraj też myślałem, że jak dam minimalną, to dostanę to ISU, ale nie dostałem, więc wolę dla bezpieczeństwa dać więcej i najwyżej potem zmienię jak coś. Ściek, dwie lufy, czyli dwa strzały w sumie za 780, czyli tylko 30 średniego damage'a więcej od ISU z BL10, ale to ona nie musi czekać parę sekund wychylona w oczekiwaniu na drugi pocisk. No, to co piszesz ma spory sens. Ale też zobaczmy jak w praktyce. Ładuję działo 8,75. Pomiędzy pociskami jest 7 sekund. Czekajcie, upewnię się. 7 sekund. Ej, nie, to jest jakiś żart. Bo chwilę poczekacie i macie przeładowany pocisk. To jest nieporozumienie. To się nie opłaca oddawać pojedynczych strzałów, a dobrze wiecie, grając różnymi dwulówkami, że najczęściej te salwy, które sobie skupiacie, akurat w tym wypadku ona chyba zajmuje mniej niż 2 sekundy. No, tak około 2 sekundy, jak przytrzymacie. No to te salwy najczęściej jakiś jeden pocisk nie wchodzi, dlatego myślę, że zdecydowanie lepszym wyborem jest na przykład to ISU, które jest w wersji premium i drzewkowej, no bo walniecie raz za 850 i tyle. System dwulufowy jest dobry na jakieś czołgi ciężkie, które się mogą wychylać gdzieś, a niszczycielem raz oddacie jakiś strzał, nie możecie grać w pierwszej linii, tym bardziej, że no, na tych tierach to ja odbiję może strzały od niektórych siódmych tierów i to nie wszystkich. Dlatego albo podwójny, albo co drugi strzał strzelasz, no. Nie ma sensu. No dobrze, sami wiecie, o co mi chodziło, co nie? Więc jadę chyba na wodę. Pomogę lorce. 750, okej. Mogłem się pomylić z damage'em z ISU. Ale i tak zobaczcie na to, że jeżeli lubicie strzelać jednym strzałem... Dobra, w tym wypadku muszę oddać salwę, nie? O! No nawet ładnie to wyszło. Nawet to mi się podobało. <laughs> Z perspektywy gracza. Dobra, może na razie nie będę nic gadać, jakichś suchych faktów, tylko zobaczmy w praniu. Fajnie jakby ISU strzeliło. Kurde. No i wymiana. I tu jest ten jeden strzał, który mi nie wchodzi. Słaba wymiana. Jeden strzał nie siadł. Jest lipa. Ozister, dzięki za Prime, witam serdecznie.
Jedziemy dalej. I KD. O, dałem jeden strzał, bo to nie miało znaczenia. Ale też będzie dużo takich momentów, w którym, wiecie, będzie jakiś... Że ta salwa nie będzie w ogóle przydatna, bo ktoś będzie mieć mniej HP, żeby dobić. Czy wchodzą haki z przebiciem w tego potwora? Można to sprawdzić na Tanks GG łatwo, ale nie sprawdzałem. Chociaż ten pancerz trochę jest... Raczej nie powinny te haki wchodzić, bo tam jest 185, więc wątpię, żeby haki wchodziły. To nie jest aż taki karton, ale to nadal jakby... To nie jest czołg z pancerzem też jakimś wielkim, tylko na haki może to dużo wytrzymać haku. No i kurczę, z przyzwyczajenia oddałem jeden strzał, drugi i to mi się nie opłacało. To, co zrobiłem, było mega głupie i pod względem strzelania też było głupie. No i on wszystko przebił i GG. No trochę tak ta mechanika dwóch dział wepchana na siłę, co? Też macie takie zdanie? W przyszłym tygodniu kamerka dla psa. Przypilnujcie mi, żebym ogarnął kamerkę dla psa. Czy to jest dobre, czy słabe? Wydaje mi się, że raczej poniżej przeciętnej. Przeciętne. Na pewno nie jest to dobre. No ale zobaczymy. System dwulufowy zamiast być, nie wiem, jakimś przywilejem, jakimś, wiecie, fajną cechą, to jest bardziej utrudnieniem, tak mi się wydaje. Kurde, mam spota, nie do... Mamorek. Dobra, ale tu będę bezpieczniejszy, co? O! Ale ta prędkość pocisku, 1100 metrów na sekundę, jest bardzo dobrze odczuwalna. Ładnie weszło. Od kiedy są dropy? Nie wiem. Zaraz pewnie niedługo ruszą, tak mi się wydaje. No te poprzednie dropy były bardzo długo. Wychylisz? Kurde, on może być celowany. On jest celowany. Farcik trochę. <laughs> Dobra. Obsydian został po spocie, więc to dobra informacja. Czy tu obsydian wyjedzie jakoś? Moim zdaniem może tu jakoś się wychylić.
Ogólnie jak na niszczyciela, to ten czołg... No zobaczcie, że nie mogą oddać strzału, nie? Jak na niszczyciela, to ten czołg ma jakiś tam pancerz, ale w rzeczywistości ten pancerz jakby nie istnieje. Istnieje na to, że z hajeków nie będą cię przebijać. No i nie przebiję go. I też nie mogę przerzucić się szybko na golda, bo to system dwulufowy. Jest to też spory minus. Ci powinni dojechać tą linię K. A ja tu mogę mieć zaraz jakieś strzały. Jak oni popełnią błąd. Na siódme, szóste tiery pancerz jakiś tam może być, nie? Ale... I mobilność, no nie ma takiej wielkiej tragedii z obracaniem, ale ta prędkość maksymalna to nic specjalnego. Siema, Jebix, witam. Aj. Szkoda. No i w tym wypadku, na przykład teraz nie opłaca mi się strzelać, tylko lepiej poczekać 1,5 sekundy i mieć drugi pocisk załadowany, no bo pomiędzy pociskami mamy 7 sekund. I to jest moim zdaniem wielki absurd. I z trzeci tam szturmuje naszą bazę już. Nie słyszycie tego psa, jak on szczeka cały czas? Jest nie do okiełznania. O kurde, nie weszło. Dobra, i teraz jeszcze... Nie zdążyłem. Dobra, SKPTK raczej uciekło. Nie wiem, czy to jest rozsądne. Wychylać się na Progetto. Kurde! No i to też jest problem z tymi dwulufami, jak chcecie oddać salwę i nie możecie się tak być cały czas wychylonym, to nie wycelujecie tego dobrze. Bałem się, że jak za bardzo podjadę, to wiecie, dostanę. Tak jak na przykład teraz. Dobra, zobaczmy. Dwa razy nie przebiłem. No nie wiem. Co mam sądzić o tym czołgu. Ale sami widzicie. Dobra, no spróbuję tak. Chociaż to weszło, ale Isu może mnie dobić? Nie, nie może już tu mnie dobić. Ten zjechał na dół. A jak Tiger gdzie jest?
SHPTK do mnie strzeliło. On jest tutaj na górce. Spróbuję w to ISU. Weszło. No i co? Dobra, jeszcze jakieś strzały na ślepo wpadły. 1800. Drugi exp. Raport szczegółowy 70 tysięcy plus 65 za misję. Tak to się prezentuje pod tym względem. Cena pocisków. Z 1130 kredytów i 5200 za golda. A po 3 perki gram. Taki sam zestaw jak z ISU 152K, które było na kanale. A polowych w ogóle nie wybrałem. Dobra, zagram jeszcze jedną ostatnią. Jak typowy niszczyciel zagram sobie tutaj. Celuję się we wjazd. I coś będzie wjeżdżać, czy nie? Nic nie wjeżdża. Na wodę ktoś jedzie? To bardziej prawdopodobne. Nikt się tu nie cofnie. Tutaj w tym krzaku ktoś może być, albo w tym krzaku. Mogę oddać strzał na ślepo, ale może poczekam, bo CS zaświeci albo Kari. Te czołgi mogą coś przyświecić. Jakie ma maskowanie ten czołg? Porównując do innych, to takie przeciętne, więc nie ma jakiegoś fenomenu wielkiego. Dobra, oddaję chyba salwę na ślepo tu. <laughs> Nie trafiłem oczywiście, żadnego strzału. No to teraz może tu, albo miasto. Zobaczcie, co się dzieje w mieście. Miasto będzie przegrane, ale mamy górkę. Dzięki ci wielkie. Pozdrawiam. Kurde, nie weszło mi to. Fajnie, jakby coś na tym streamie w końcu weszło. O, popełniłem błąd. Z przyzwyczajenia strzeliłem, a nie powinienem strzelać, bo powinienem poczekać tą sekundę czy półtora i miałem przeładowany cały czas jeden pocisk. A to było, no, nierozważne. Ale nie ma to jakiegoś wielkiego znaczenia. Trzeba obstawić miasto, to jest dobra decyzja. No i spróbuję salwy. No i weszło, 645. Znaczy, powiem tak, jak strzelacie z tej salwy, to jest mega fajne uczucie, jak wejdą dwa pociski, ale no z przyzwyczajenia wiemy, że zazwyczaj te dwa pociski nie wchodzą.
Czy ktoś się mnie zapyta, Kamil, czy to jest warte, nie wiem, to 9,5 tysiąca golda, czy ile to tam jest oferta bazowa, bo już nie pamiętam, to nie wydaje mi się. Wydaje mi się, że w tej cenie, oczywiście patrząc na golda, można sobie jakąś lepszą premkę sprawić. Też czołg premium jako niszczyciel czołgów to jest bardzo specyficzny wybór i bardzo szybko moim zdaniem niszczyciele się nudzą. I to nie jest taka premka też, która no na przykład jak Burask będzie wam służyć jako light, med, możecie robić super uszkodzenia, spotować i w zasadzie do każdej sytuacji Burask powiedzmy jest dobry. Tak ten czołg ma jakieś określone mapy, na których będzie spoko, ale jest dużo map, na których nim się nie będziecie odnajdywać i tak samo jeżeli chodzi o no to takie, no jak bierzecie czołg premium, to liczcie się z tym, że zagracie na tym czołgu kilkaset, kilka tysięcy bitów, żeby zarobić jak najwięcej kredytów. Bo po to są czołgi premium, co nie? O, taka BZ to akurat z BZ jest też inna trochę zupełnie historia, bo na złocie ona aż tak nie zarabia. Dobra, kończę i podjeżdżam. 9-5. Chyba nie ma co jakoś specjalnie głęboko rozważać tej maszyny. Raczej nie polecam. Raczej nic tu nie jest takiego fajnego. No SHPTK, jak ja bym miał wybierać pomiędzy SHPTK a tym, dla mnie SHPTK to jest niebo, a piekło, ziemia, nie wiem. <laughs> Jakie porównanie. Sami zresztą widzicie, że no tę bitwę nie grałem jakoś źle czy coś. Znowu powinienem poczekać, ale jakbym poczekał za długo, to nie miałbym damage'a. System ma sporo, sporo wątpliwości. Dobra, zobaczymy jeszcze screeny końcowe. No, jest też takie, nie wiem, trzecie dno, można powiedzieć, specjalnie to powiedziałem, ale weźcie taki scenariusz, że kiedyś na aukcjach na przykład można było dostać AMBT albo na jakimś czarnym rynku. I AMBT nie jest jakąś super premką, jest dobrą premką, ale bez takiego jakiegoś wielkiego szału. Ale dzięki temu, że mieliście AMBT w swoim garażu, to przez to jak były na przykład jakieś paczki, czy jakieś takie event świąteczny, gdzie można było wygrać AMBT albo Waffentragera, no to już AMBT mieliście z głowy i macie jakby kolejną, jakby mniej większą szansę na inne czołgi, nie? Tak możliwe, że to ISU kiedyś będzie w jakichś paczkach i dzięki temu unikniecie, że go dostaniecie, jeżeli tu go kupicie też za golda, a na przykład paczki kupicie za normalną kasę i wam wydropi takie ISU, to będziecie załamani, a tak to już będziecie go mieć w garażu, więc jakieś takie dodatkowy punkt widzenia, na który też możecie brać pod uwagę.
Nie wiem, to jest to ISU. Ja jakoś bardzo nie polecam. Uważam, że są lepsze niszczyciele o wiele. I tyle.